Jak ci dzisiejszy egzamin poszedł?
Jestem dobrej myśli, nie miałem z niczym problemów, powinno być dobrze.
Trzeba było napisać o tym, jak sprzedawało się pewną rzecz na internecie i y, jakąś, y, jakieś były przeszkody z doręczeniem i trzeba było to opisać i też y, jakby podporządkować się temu, co było napisane w poleceniu.
Odczucia są takie różne, no ale myślę, że nie najgorzej dzisiaj, wczoraj też. Przedwczoraj nie jestem zadowolony, no ale zobaczymy, poczekamy na wyniki.
Jak zawsze na poziomie podstawowym ciężko było się zmieścić w limicie słów, ale jakoś sobie poradziłem. Czytanki były bardzo też przyjemne, takie ciekawe, fajnie się czytało.
Z tego, co tutaj wcześniej twoi koledzy i koleżanki mówili, trzeba było e, no, w pewien sposób jakiś e, przedmiot zachwalić i sprzedać go w internecie. Jaki ty przedmiot wybrałeś?
Tak. E, Ja wybrałem rower, no i zachwalałem go po prostu dlatego, że jest prawie nowy.
Co ty sprzedawałaś?
iPhone'a. <laughs>
Powiedz, e, jak, w jaki sposób zachwalałaś ten przedmiot, jako co?
Nie pisałam tego dokładnie, ale napisałam, że opisałam go bardzo szczegółowo i profesjonalnie i to zachęciło kupujących do kupienia go.
W tym roku naszych abiturientów przystąpiło do egzaminu maturalnego dwieście osiemnaście osób, jak również są osoby z ubiegłych roczników, które już do poszcze-, pojedynczych przedmiotów przystępują, nie do wszystkich, celem podniesienia wyniku czy zdawania dodatkowego wybranego w tym roku przedmiotu.